Siemanko.
Siemanko! Witamy Was w kolejnym naszym openingu kart Pokémon. A witają Was
Julka, Olek
Max Saman. Dzisiaj będzie podwójne rozwiązanie konkursu z zeszłego tygodnia. Wygrało Pokepolis i Julka Ci otworzy boosterka.
i też ja, i tobie na koniec szowa.
I wcześniej, parę odcinków temu wygrał PanKartonik i Olek będzie otwierał.
No.
I jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, zostawcie lajka, suba i skomentujcie obojętnie jak. Nie bójcie się, śmiało możecie komentować. Dzisiaj do otwarcia, do rozlosowania będzie boosterek z Mega Evolution i sponsorem tego boosterka dla Was będzie sklep REDRAFT. Dostaliśmy parę boosterków, żeby rozlosować między widzów, między Was.
I będziemy
REDRAFT to jest taki sklepik, taki nasz tutejszy, gdzie chodzimy grać. Także pomyślał o naszych widzach, o Was i jest sponsorem tego boosterka. Dobra, Julka otwiera Pokepolis boosterek dla Ciebie. Proszę bardzo. No. Geodude. Mime. Szybciej, szybciej, szybciej. Sprigatito, Castle. Empa. Uncle Accelgor. Marowak.
Yeah!
Klink. Clefairy EX. Clefairy EX. Pokepolis. Nie wiem, czy ty tam wcześniej już coś wygrywałeś? Pokepolis? Już mi się...
wygrywał, tylko nie zrobiło czasami.
Aha, już nie dropiło. Dobra, to już odstawiamy to na bok.
I teraz pan karton
PanKartonik. Moment, to sobie zobaczę. Ok. No to dawaj, Olek.
się uda.
No. Fajnie, że coś się tam udało trafić. No. Snorlax. No tu nie było nic. Niestety.
O, energia. I lecimy z boksem.
Tak. No i otwieramy sobie PHANTASMAL FLAMES dzisiaj.
Tak.
Jeszcze dorzucamy sobie po dodatkowym boosterku, które dzieciaki kupili sobie na targach książki. Też się na targach książki pojawiają boosterki. Tak informacyjnie. No a my to otwieramy i zobaczymy sobie, co tam w środku jest.
Dobra. Otwieramy.
Tak.
I no, książeczkę zaraz sobie zobaczymy.
Książeczka.
Tutaj w pudełku są te Pokemony. Z której to strony?
Pokaż.
Tak? Dobrze to widać? Nie. Ja to tak muszę zobaczyć. Aha, no jest Heracross. Masz, Olek. Chowamy sobie. Dobra, jedziemy z książeczką.
Książeczka.
Może od razu idziemy do tyłu i będziemy potem wracać.
Nie.
Tak, dobra.
Ta jest bardzo ładna, ta jest bardzo ładna.
O, złota karta.
I ta też.
Ej, to!
No i tu jest ten Mega Charizard, no i to jest super, nie?
Weź to bliżej pokaż.
Wartość tej karty jest 2,5 tysiąca, albo teraz już nawet więcej. Czy chyba 3 tysiące, 3200, potem jest ta złota ledwo poniżej, a potem jest cała reszta.
Złota karta.
Potem jest Down, coś tam koło 200 zł i cała reszta już poniżej, nie? Wartości. A to są ładne karty niektóre.
O, ja chcę tego takiego.
Sharpedo też mi się podoba, Sharpedo. Togedemaru, to... No i ten miał jest fajny, nie?
Mi się najbardziej podoba.
Miał jest fajny.
No, Olek ma to, Olek ma to.
Ale już to złapał, Piplup.
No.
I to jest...
Ja chcę piplapa.
Ej, nie widzę.
Dewgong jest fajny z tą aurą.
O, no, bardzo.
A, no ja mam Flygona, nie?
Piplap, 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 piplap.
O.
No dobra, no.
Słodziutki.
Zejść też jest fajny.
Charizard, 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 Charizard.
Dobra, no to co? Otwieramy to dalej.
Tak, tak.
Ej.
To dobrze na to.
O.
O, i boosterki najważniejsze.
Mamy.
Biorę.
No i co jeszcze jest? Energia, kostki.
Pokaż. A nie.
No nic w sumie takiego specjalnego. Aha, monetka.
O, monetka, ja chcę monetkę.
Pokaż.
Jest Mega Charizard.
Ja chcę monetkę, ja...
Koszulki. I teraz
<gasps> Mogę.
no, promka.
Mogę.
Dzięki.
Promka.
<laughs> Żartowałem.
Odpakujemy sobie promkę. Olek zaczyna. Jedziemy.
Magnemite.
Solrock, Crawdad, Magnezone, Tifu, Bulba, Lunaton.
Nie, nie ma. Chociaż nie, nie. Nie.
Dobra, no to mega ewolucję, to jedziemy mega ewolucję.
Czemu nie?
Dobra, chyba i tak nic nie ma.
Orpisz, Firo, Firo, Tinkaton. Są Tinkaton, Volcanion, Risky Ruins, Raikou, Mega Gardevoir.
Ale nie rób tak, patrz. Woda.
Onix.
Onix.
Bla bla bla.
Pingwin.
Bla bla bla.
Lopany.
Bla bla bla.
Wygląda jak coś z Minecrafta.
Naclstack, Shiftry, Lily,
Bla bla bla. Bla bla bla.
Lili, ale przestań. O,
Pachirisu.
Jej! Ja chciałem, ej! Ej, ej!
możemy się wymienić.
To się będziecie wymieniać. No fajnie.
Ale ładnie.
Steelix ładny jest. Ładny Steelix. Dobra, dałem.
Ale wiesz, co to nie jest zrobię?
Proszę.
Co?
To nie zrobię.
No i? Ale ty byś to chciał.
Dobra, to była mega ewolucja. Nie. Tak, mega ewolucja. No to jak jedziemy w końcu
Ja.
Mega Ewo.
z ETB z PHANTASMAL FLAMES. Polujemy na czarka teraz.
Na fantazję.
<laughs> I tu fantazja.
<laughs> Na fantazję. Jedziemy, kibicujemy na fantazję.
Cześć tu.
Lili też chce.
Ale jest grywalna, wiesz? Dobra, weź sobie. Bronzor, Trapinch, Krokorok, Jigglypuff,
A ja po chłopaku będę otwierała to.
Secret Charm, Suicune, Mega Lopunny EX.
Ale ładno!
Lala! Pokaż.
Ale jaja.
Mega Lopunny, ale no
Mogę zobaczyć?
mocno kolorowa. Proszę. No to już mamy dropa. Pierwszy booster, pierwszy drop.
Elo!
Ale możemy się wymienić, jakbyś chciał.
Dobra, jedziemy. Pawsal, Boltund Sandal, Charmander, Gliscor,
Charmander!
O.
Eternatus,
Daj mi to!
Charmeleon, Battle Cage.
Jej!
Uuu, drugi drop.
Battle Cage.
Bardzo ładne, podoba mi się.
Fajny stadion, fajny stadion. Aczkolwiek karta sama nie jest droga, ale fajna ma teksturkę, ma fajną taką.
Takie bramy fajne. To jest taka brama jakaś.
Mówiłam, że już się wybierasz.
Dobra.
O, ser.
Seal, Gloom,
Blum.
Serio?
Carvania, Jumper, Honchkrow,
Maria. O, dobrze. O.
Ja chcę.
Blowtorch, Cresselia, Honchkrow Reverse, Mimikyu Reverse,
Zapalniczka. O, ale ładnie.
Nie ma.
Toxtricity. To jest grywalna karta, fajnie.
Coś ominęliśmy.
Nie, to było, tu miałeś reversa. Tylko go nie widać, bo na ciemnym tak nie widać, wiesz?
Aha.
Dobra.
Ale ładne.
Lecimy, nie śpimy.
Ja tata będę otwierała to. Króliczka.
Króliczka? To chyba będzie. A ja akurat wyrobiłem króliczka.
Boltund, Banari, Togedemaru, Vibrava, Darmanitan, Tauros, Ludicolo, Oddish Reverse, Archaludon Reverse,
O. <laughs> Byczek. O.
Nie ma.
Zacian. No nie ma.
Sieć.
Ej, króliczki.
Dobrze, został mi ostatni boosterek. Zobaczmy.
Dobra, co? Megalopali, Battle Cage.
Ej, Olek, ja też będę na koniec otwierała.
No, on jest najlepszy. Ja sobie wziąłem dwa takie.
Aha. A ci nic nie zostawiłeś?
Snowball, Aipom, Gastly, Nymble, Crocodile, Meloetta, Ice Cream, Tauros, Dewgong, Mismagius EX.
Gasly! Ice cream! Tam było ice cream.
O.
Ice cream to są lody. Dajcie mi ice cream.
A, to.
Masz, Olek, masz.
O, dzięki. Dostałem loda od was. Dziękuję.
No to ja mam już trzy.
Energia.
No tutaj.
O, ale ładna.
Misdreavus, Duraludon, Carvania, Charmeleon, Punk Helmet, Seviper, Cresselia, Granbull.
Czarna. Przestaniesz? O, ale ładna. O!
Wow, Wigglytuff.
Chciałam to, chciałam to! Ale ładna, różowa, różowa.
No, nieźle, nieźle.
Mamo. Ale ładna.
Skończysz, skończysz.
A chciałam to!
No, bo ładne jest, no.
A ja chciałem to.
Ale ładna.
Ładne jest.
Ale możemy się wymienić, jakbyś chciał.
Ale te oczka jakie tutaj ma, nie?
Słodziutkie.
Takie gwiazdki to są?
Pokaż.
Czy co to jest?
Krzyżyki.
Dobra.
Ale ładne.
Merdio.
Dobra, każdy teraz po ostatnim boosterku z tego.
Tego nie widać. Gdzieś teraz?
Dobra, jedziesz. Charmeleon, Swinub, Milcery, Krokorok, Dawn, o super fajnie, Wigglytuff, Eternatus, Jumper, Swinub,
Ja. Proszę, proszę, proszę.
Jej!
Dawn! No proszę.
Ja po tacie będę otwierała naszą gwiazdę dzisiejszą.
Okej. Spoczko, spoczko.
No, no, powiem.
Ej, ja w pusterku miałem tą, a wyrobiłem taki drop. Hej.
Tak.
To jest grane. Dobra, ja już mam kilka dropów. Wystarczy mi to.
Masz dwa.
Mam dwa, no.
No a ja mam dwa.
Też mam dwa.
Każdy ma po dwa.
Trzy.
Nie, ty masz trzy.
A nie, ja mam trzy.
Nie, bo ten z innego.
No, no. Nie.
Jest ETB.
Ale to się też liczy, ale to się też liczy.
No.
No tak.
Ja mam dwa, tata ma trzy, Olek ma też dwa. Ja mam z Olkiem remis, ale może mi coś jeszcze wydrobnąć.
Możliwe.
Dobra. Jedziemy. Syl, Oddish, Smeargle, Gligar, Grimsley, Alcremie, Haunter, Krokorok, Punk Helmet i Flygon.
Nie ma.
Nie, nie ma, ale tak naprawdę już dużo nam poleciało, więc nie zdziwię się, jak już nic nie poleci, bo to niektórzy widziałem gdzieś tam na czatach, że ktoś otworzył ETB, trójpaki, coś tam i dostał tylko jednego mega EX. Więc nam tutaj już
Ale mam problem.
Sporo wyrobiło.
O.
sporo wydropiło.
Dobre karty masz.
Już odłożyłeś sobie?
Tak. Pokazywałam już.
Dobra.
Tabi.
Pałmi, Piplup, Charmander,
Pipla. Charmander. Tego nie pamiętam.
Nymble, Battle Cage. O, przyda mi się, przyda mi się.
Daj.
To jest ten, co ty wydropiłeś?
Tak, Granbull, Ceruledge, Sandile Reverse,
Tylko Lecz.
O!
Blowtorch Reverse,
Daj mi to.
Nie ma.
Moltres.
A to?
Daj mi to do ręki, no. O ja takie coś.
Ale finał naszego to jest to. To jest najładniejsze.
Ale to mi się przyda, Olek. To mi się przyda.
To jest najładniejsze.
No, to mi się przyda.
Okej, masz.
Uwielbiam różowy.
No. To która karta lepsza? Lopunny? To?
Czy to?
Steelix?
To.
Steelix na pewno nie.
Czy może Battle Cage? <laughs> Jest do wyboru do koloru tych dropów dzisiaj.
To. No.
To. To jest najlepsze.
Nie.
Dobra, możecie w komentarzach powiedzieć, bo dla mnie Charcadet najlepszy i tyle. <laughs>
Ale myślałem, że nie licząc tej plombki.
Dobra, co? Jeszcze losowanko.
Tak, ja rysowałam.
Teraz Olek losuje.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, jak mówiłem, ten boosterek do rozlosowania dzisiaj. Olek losuje. A sponsorem tego boosterka jest sklep REDRAFT. Tu może będzie widać.
Redra.
Tu gdzieś logo wam wstawię. I jedziemy, Olek. Dobrze, dobrze pomieszaj, dobrze pomieszaj.
Dobra, Olek, już nie tak długo.
No.
Nie zasuję. No, mogę czytać.
Ha! Maria-Gram!
Maria.
Gratulujemy! No, ty tu tam pisałaś w komentarzu, czy też możesz, widzisz, i mogłaś i wygrałaś tego boosterka.
Daj znać, czy chcesz, żebyśmy otworzyli na odcinku, czy ci podesłać.
No, także tu już masz zarezerwowane.
I nie zapominajcie o łapce, subskrypcji i dzwoneczku.
Tak. No i dajcie znać, co wam wydropiło w ogóle z tego dodatku, czy w ogóle otwieraliście.
Tak.
No, a za niedługo jeszcze wpadnie inny filmik z Mega Diancie, z Mega Gengara, ale to już gdzieś w tygodniu wam to wkleję, wrzucę.
Bez nas.
Bez was.
Bez nas.
Dobra.
Z nami!
Dzięki bardzo, trzymajcie się, na razie, cześć.